Nauczanie domowe. ósmego października. Księga Joela, rozdział pierwszy, wersety od trzynastego do piętnastego i rozdział drugi od pierwszego do drugiego. Przepaszcie się, a płaczcie, kapłani. Narzekajcie, słudzy ołtarza, wejdźcie i nocujcie w worach, słudzy Boga mojego, bo zniknęła z domu Boga waszego ofiara z pokarmów i napojów. Zarządźcie święty post. Zwołajcie uroczyste zgromadzenie. Zbierzcie starców, wszystkich mieszkańców ziemi do domu Pana Boga waszego i wołajcie do Pana. Ach, biada! Co za dzień! Blisko jest dzień Pana, a przyjdzie jako spustoszenie od Wszechmogącego. Dmijcie w róg na Syjonie, a wołajcie na górze mojej świętej. Niech zadrżą wszyscy mieszkańcy kraju, bo nadchodzi dzień Pana, bo jest już bliski. Dzień ciemności i mroku, dzień obłoku i mgły. Jak zorza poranna rozciąga się po górach lud wielki, a mocny, któremu równego nie było od początku i nie będzie po nim, aż do lat przyszłych pokoleń. Wezwanie proroka dotyczy kapłanów, dotyczy pasterzy, dotyczy tych, którzy stają na czele ludu Bożego. I zauważmy, że to wymaganie, które jest stawiane, jest związane najpierw z tym, że kapłani osobiście się angażują. Najpierw jest zaproszenie do tego, aby się przepasali i płakali. Przepasali, czyli by gotowi byli do drogi, gotowi byli do działania, gotowi byli sami ruszyć w te miejsca, do których Bóg ich posyła, wzywa. Drugie jest związane z płaczem, z zaangażowaniem, które jest zaangażowaniem całego serca. Ten płacz wynika ze słabości, która się pojawiła w kraju, ze względu na trudność, którą przeżywa lud, ze względu na ograniczenia. To jest płacz oznaczający boleść serca. To przeżycie związane z tym, że brakuje wielu elementów, które są niezbędne, potrzebne. To zaangażowanie całym sercem ma być też widoczne. Następnie prorok wzywa do tego, żeby kapłani narzekali, dokładniej mówiąc, jakby skarżyli się przed Bogiem, żeby wypowiadali te słowa, żeby nazywali po imieniu to, o co walczą, do czego dążą, czego się spodziewają.
O co proszą też Boga w tej trudnej sytuacji, która nastąpiła. I w końcu to zaproszenie i wołanie: nocujcie w worach, pokutujcie. Bądźcie gotowi do podjęcia też tej ofiary z siebie. Cztery takie elementy, które są bardzo obrazowe, bardzo poruszające, ale też pokazujące, że to właśnie pasterze mają się angażować, to pasterze mają z pasją stawać w imieniu ludu Bożego przed Bogiem. Że mają też sami osobiście być gotowi do tego, aby tę pokutę podejmować, aby coraz bardziej swoje serce też pełniej zwracać do tego, który jest Bogiem mocy, Bogiem wyzwolenia i Bogiem przyszłości. A dopiero po tym zaangażowaniu mamy te polecenia, które są związane z zarządzeniem czegoś, ze zorganizowaniem dla pozostałych, dla całego ludu. Postu, zebrania i wspólnej modlitwy. Niestety czasami bywa tak, że ta posługa pasterska, ta posługa księżowska bardziej jest skoncentrowana właśnie na zorganizowaniu, na zewnętrznej działalności. I ona jest potrzebna oczywiście, ale to jest drugi element. Pierwszy element dotyczy osobistego zaangażowania. I myślę, że to jest ważne, żeby pasterze zobaczyli to, ja sam, żebym to zobaczył coraz mocniej, że osobiste zaangażowanie powoduje jednoczenie, powoduje gromadzenie się ludzi wokół tych ważnych spraw, których dotyczy modlitwa, właśnie wyrzeczenie, wołanie do Boga, to skarżenie się przed Bogiem i takie coraz pełniejsze wołanie na modlitwie o to, co jest nam potrzebne jako Kościołowi. Można by pasterzom tak powiedzieć, jeżeli chcesz zjednoczyć innych, wymagaj od siebie. I to wymaganie od siebie powoduje coraz większe przekonanie ze strony innych, ze strony świeckich, co do tego, że to jest autentyczne, że wiara jest coś warta, że relacja z Bogiem jest potrzebna, że Głoszone słowo jest prawdziwe i szczere. Przecież gdy idzie ksiądz na pielgrzymkę, to też inni chcą pójść. Kiedy sam się osobiście modli, to inni się do tej modlitwy dołączają. Kiedy adoruje, to inni też przychodzą na tę adorację, którą proponuje pasterz. Gdy celebruje Eucharystię, no przychodzą na nią, by razem tworzyć wspólnotę. Jest takie powiedzenie, że ksiądz osiąga zbawienie ze wspólnotą. I coś w tym jest. Że to nie jest tylko pojedyncza droga każdego z wiernych, ale jest to droga, która krzyżuje się wielokrotnie z drogą pasterską. Wielu świeckich spotyka się, wielu świeckich się ociera o księdza, bywa koło niego, jest przez księdza jakoś mobilizowane, zachęcane, zapraszane. Te osoby mogą przez to osobiste zaangażowanie księdza coraz bliżej przyjść do Boga, coraz bardziej się właśnie jednoczyć w tej dobrej drodze, w dobrej sprawie. Dlatego potrzebujemy takich pasterzy, którzy są osobiście zaangażowani i takich świeckich, którzy odpowiadają całym sercem, by tworzyć tę jedność, by budować jedność. W tym budowaniu niech nam Bóg błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.